Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny samochodzik, który tutaj mam Państwu do zaprezentowania. Kierownica podobna, ale to nie jest C cztery Picasso, ani Grand Picasso, to jest C cztery zwykła. Eee, zwykła i niezwykła jednocześnie, bo jest to samochód z dwa tysiące szóstego roku z silnikiem jeden sześć sto dziesięć koni, tym dobrym, starszym, nie mylić z V T I. To jest ten naj-, naj-, najprostszy szesnaście V, taki e, fajny silnik, naprawdę dobre, dobre to motory, jeszcze z Xsary znane. E, chociażby Pika-, e, Xsary, Xsary Picasso. E, no i co? I, i auto od jednego, jedynego właściciela odkupiłem tutaj w, w Polsce. E, przez, przez tyle lat serwisowany do dwa tysiące piętnastego bodajże albo szesnastego roku w A S O, w Citroenie. Później serwisowane, taka prowadzona książka serwisowa przez, przez samych tych państwa, którzy, którzy ten samochód posiadali. No i tyle. Od nowości go posiadali do tej pory i w tym roku nawet jakieś serwisy takie, nawet dość poważne zrobione, bo jest i nowa pompa, nowiuteńka zupełnie pompa wspomagania. Um, to jest elektrohydrauliczne wspomaganie i jeszcze jakieś tam parę rzeczy yy, zrobionych, więc tutaj jest auto totalnie pięknie serwisowane tak, jak się należy. E, samochód ze znikomym przebiegiem sto pięćdziesiąt siedem, osiem niecałe chyba sto pięćdziesiąt siedem z, z takim dużym haczykiem. Zaraz zresztą to zobaczymy. Bardzo dobrze wyposażony jak na salon, salon Polska. Są tutaj cztery elektryczne szyby, elektryczne lusterka i oczywiście podgrzewane. Są, jest tutaj tempomat, jest sterowanie z kierownicy komputerem i, i tutaj sprzętem audio. Jest dwustrefowa automatyczna klima, ale może to włączymy, to będzie lepiej widać po prostu, o czym ja mówię. To najpierw wrzucimy, że wszystkie, że tak powiem, niepotrzebne kontroleczki nam tutaj zgasną. Ryzyko zalodzenia tylko pewnie jakieś tam się pojawi, bo, bo, bo chłodno jest dwa stopnie, więc on to pokazuje przy trzech już chyba. No ja czym skończyliśmy? Dwustrefowej automatycznej klimie. Radio C D M P trzy, takie fajne też jest. Wszystkie jakieś tam, mówię, rzeczy z komputerowe tutaj się wyświetlają na tymże wyświetlaczu. Mnóstwo jakichś fajnych półeczek, schowków. W tym samochodzie jest z drugiej strony to samo, tu jest jakaś tam półeczka, schowek jest też pod fotelem pasażera, taki wysuwany. No i oczywiście główny ten schowek. No i tutaj podłokietnik jest fabrycznie instalowany, co też jest rzadkością w nich, no dużą rzadkością. Eee, co jeszcze ma ten welur? On, no miałem tych Citroenów parę, jeszcze nie miałem z takimi siedzeniami, to są genialne siedzenia. Eee, ten welur jest taki przyjemny, eee, tak samo jest, są, są tutaj boczki wykończone tym.
Może taki przyciszymy radio i troszeczkę ten nawiew, żeby może mnie nie zakłócał. Klimatyzacja działa, wszystko tutaj na pokładzie działa. Co tutaj jeszcze mamy? Fotochromatyczne lusterko, czujniki deszczu, zmierzchu, czujnik parkowania. Będzie coś widać może przy tych moich... Czujnik parkowania, który też tam można właśnie włączyć. Nie wiem, czy tu się wyświetla. Tak, z wyświetlaniem przeszkody jeszcze właśnie. Też jest. Jakby, jak wrzucimy wsteczny, to nam się pokazuje samochodzik. Jakbyśmy się gdzieś tam zbliżyli, to, to będzie nam to przeszkoda z tyłu pokazywał. Czyli jak na C cztery naprawdę świetne auto. Ja jeszcze takich parę bajerów pokażę z tyłu, szczególnie w bagażniku mi się podoba taki, taki organizer, który jest też oryginalnie citroenowski, którego jeszcze nie widziałem w C cztery. Eee, no może mało widziałem, więcej Picasso widziałem powiedzmy, <laughs> a C cztery mniej, ale, ale, ale też nie widzę tego na ogłoszeniach, więc myślę, że to jest jeden z niewielu samochodów w to wyposażonych. Eee, I tak fajnie wyposażony wyszedł z salonu z Polski w dwa tysiące szóstym roku, jest ze znikomym przebiegiem, ma wszystkie szyby oryginalne, lampy oryginalne, co zaraz pokażę. Eee, no autko jest no mega po prostu, co tu tam dużo gadać, to jest e, e, mega wyposażone, mega wyglądające pięknie e, i wewnątrz, i z zewnątrz. Także idziemy do, do wnętrza może najpierw, potem z zewnątrz, potem pod silnik, czy, czy jeszcze silniczek, zobaczymy, to już się okaże. W ogóle nie wysiedziany fotel, jako że jeździła pani w większości tym samochodem. E, to tutaj nie ma śladów zużycia, o tak powiem. To jest, to jest ten welurek, o którym mówiłem, że tam można go przeczesać i będzie inaczej wyglądał. Nie ma żadnych plam na tapicerce. Żadnych dosłownie. I znikome ślady użytkowania w tym samochodzie są. Jakieś tam, bo, bo są, bo jednak w Warszawie był używany i był używany. Nawet bym powiedział, że praktycznie codziennie używany, tylko na bardzo krótkich trasach. No może nie codziennie, no ale, ale, ale tak jak, tak jak to każdy e, używa, do sklepu gdzieś i, i, i tym podobne. Z tyłu go zobaczymy, no ten welur jest genialny po prostu, to, jest, to, to nie mogę się nadziwić tego. Um, Ten podłokietniczek tutaj też rozkładany, to też jest rzadkość w nich z tyłu, z jakimś takim stoliczkiem na napoje. No to jest genialne po prostu, jak się to dotyka, że tak powiem, w dotyku jest przemiłe po prostu ten, ten welurek taki prawdziwy. Czyli no, no naprawdę tutaj mówię, wyposażone te auto jest, to auto jest fantastycznie. Przejdziemy do tego bagażnika, którym się tak zachwycałem. To jest taki tutaj dzyngel, o tu sobie tylko stąd rozkładamy, że tak powiem, i tutaj sobie go zapinamy.
I mamy taką przestrzeń, żeby nam nie latały jakieś, jakieś, za przeproszeniem, duperelki, które wozimy, czyli tam sobie jakiś trójkąt, jakieś coś tam wrzucamy i, i czy tam inne rzeczy, no jakieś siateczki, które wozimy na co dzień z, z zakupów, żeby nam nie latały. Proste w rozłożeniu, proste w złożeniu. Eee, genialna rzecz. No, nawet ten bagażnik nie jest w ogóle zniszczony. Tutaj jest, nic nie jest zniszczone w tym samochodzie. Przy tym przebiegu to naprawdę, jeszcze przy tym serwisie, że tak powiem, no to już w ogóle czujniki parkowania tylne, mówiłem, że, że są, e, co by tutaj jeszcze chcieć jakby. Niestety słońce świeciło, przy zdjęciach też mi świeciło, więc jakby e, może, może jeszcze teraz później te zdjęcia zrobię jeszcze drugie. E, to, to mi tak będzie mniej przeszkadzało. E, ale no, no, <laughs> autko piękne po prostu. Znowu kolejne e, się trafiło fantastyczne, e, fantastyczne auto. O tak powiem. Bo tutaj no, no nie ma się czego czepiać. Jeszcze silnik, e, ostatnio miałem takiego jeden cztery, no to ten silnik myślę, że jeden sześć jest raz, że mocniejszy, dwa, że o jeszcze lepszej, o jeszcze lepszej renomie, jakby to można było nazwać. Co by chcieć do szczęścia? No może jeszcze opony letnie na przykład też są do niego. Jest tak jakby kompletnie nic tutaj nie ma do roboty. Olej jest czyściuteńki. Nie wiem, czy tam jest w tym wpisie, ale, ale, ale pewnie jest <laughs> i pewnie tam ma z dwa tysiące czy trzy tysiące na tym olejku ten samochód zrobiony. Tyle mniej więcej ma. Tak wygląda silnik niemyty, niecydowany. Tak po prostu sobie wygląda i tak sobie ten samochód jeździ. Tak jak mówiłem, lampy, jak tam sobie Państwo potem możecie zatrzymać, zbliżyć ten, ten film, są z, z tego samego roku co samochód. Wszystkie szyby też, więc tak to wygląda. Z zewnątrz piękne auto, co tu gadać dużo. Naprawdę piękne auto. Eee, no i co, takich zdecydowanych klientów zapraszam do mnie. W, zawsze w komentarzu bądź, bądź tam w opisie filmu wrzucam ogłoszenie, więc tam szukajcie ceny. Ja tutaj ceny nie mówię, bo ceny różne, zmieniają się czasami, więc jakby nie, nie mówię ich tutaj na, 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 na YouTubie. No i co, no, no to, to chyba wszystko z mojej strony. Już długi ten film, ale naprawdę samochód mnie kolejny zachwycił i ta motoryzacja mnie cały czas zachwyca i Państwa, mam nadzieję, również. E, zapraszam, bo no, to jest rodzynek, to trzeba tak nazwać po prostu. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia u mnie, zapraszam.